Przepyszna, mięciutka, aromatyczna drożdżówka bez jajek, ale za to z dyniowym puree. Ma piękny, złoty kolor i pozostaje świeża nawet następnego dnia po upieczeniu. Można ją zrobić z brzoskwiniami albo z jabłkami i jest całkiem prosta w przygotowaniu. Ze świeżych drożdży najpierw rozczyn, czyli do miski wlewam trzy czwarte szklanki mleka, dodaję łyżkę cukru i wkruszam dwadzieścia gramów drożdży. Składniki na rozczyn zawsze biorę z tych, które są wcześniej odważone do ciasta. Całość mieszam, aż drożdże się rozpuszczą, następnie dodaję dwie bardzo pełne, takie naprawdę zgórowate łyżki mąki i całość mieszam ponownie do momentu, aż nie będzie grudek mąki. Gotowy rozczyn odstawiam w ciepłe miejsce na dziesięć piętnaście minut, w tym czasie powinien wyraźnie zgęstnieć i może też nieco urosnąć. Kiedy rozczyn już wyrośnie, do misy miksera przesiewam cztery szklanki mąki, u mnie typu pięćset pięćdziesiąt, dodaję szczyptę soli, pół szklanki cukru, dwie trzecie szklanki purée z dyni oraz cały wyrośnięty rozczyn. Całość wyrabiam na niskich, średnich obrotach hakiem do zagniatania przez pięć sześć minut. Oczywiście drożdżówkę można też wyrobić ręcznie. Przypominam, że dokładną listę składników znajdziesz jak zawsze w opisie pod tym filmem i oczywiście na orchideli kropka com. Po pięciu minutach zmniejszam obroty miksera do najniższych możliwych, dolewam sześćdziesiąt gramów roztopionego wcześniej masła i kontynuuję wyrabianie na niskich obrotach jeszcze około pięciu minut. W tym czasie cały tłuszcz powinien się wchłonąć w ciasto. Gotowe ciasto przykrywam ściereczką i odstawiam do wyrastania w ciepłe miejsce na czterdzieści minut. Czas wyrastania tego ciasta, uczulam, jest zdecydowanie krótszy niż przy standardowych ciastach drożdżowych. Kiedy ciasto już wyrośnie, przekładam je do wyłożonej papierem blachy, u mnie dwadzieścia na trzydzieści centymetrów. Wyrównuję z grubsza na tyle, na ile jest to możliwe, dopychając ciasto do rogów blachy. Następnie na wierzchu układam jedną puszkę odsączonych i pokrojonych brzoskwiń, lekko wciskając owoce w ciasto. Całość odstawiam do ponownego wyrastania na piętnaście minut. W międzyczasie jeszcze kruszonka, czyli sto gramów miękkiego masła, nieco więcej niż pół szklanki cukru pudru i pełna szklanka mąki. W międzyczasie też nagrzewam piekarnik sto osiemdziesiąt stopni bez termoobiegu lub sto sześćdziesiąt pięć do stu siedemdziesięciu stopni z termoobiegiem, ale tylko i wyłącznie jeśli nie masz możliwości jego wyłączenia. Wyrośnięte ciasto obficie posypuję kruszonką i wstawiam do nagrzanego piekarnika. Drożdżówkę piekę na drugim poziomie od dołu przez czterdzieści do pięćdziesięciu minut. To zawsze zależy od piekarnika, więc czas należy dostosować. U mnie wyszło po środku, czyli czterdzieści pięć minut. Upieczone ciasto od razu wyjmuję z piekarnika i studzę. Drożdżówka powinna całkowicie wystygnąć, zanim ją ukroisz, ponieważ krojenie gorącego ciasta może spowodować zakalec w miejscu ukrojenia. Smacznego!
A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. Teraz wszystkie książki, łącznie z najnowszą Creme de la Creme trzy, w promocyjnych cenach. Do każdego przepisu w książce masz zdjęcia ciasta oraz film pokazujący jego wykonanie krok po kroku. Zrób sobie prezent już teraz i zamów cały pakiet na sklep kropka orchideli kropka com.